Hej wszystkim, z tej strony Wojtek. Jeśli jesteście mniej więcej w moim wieku, czyli bliżej swoich trzydziestych niż dwudziestych urodzin, to pewnie przez całe dzieciństwo i wczesną dorosłość mniej lub bardziej świadomie obserwowaliście muzyczny i emocjonalny rozwój Miley Cyrus, która od połowy lat dwutysięcznych dorastała na oczach globalnej popkultury. Od dziewczynki śpiewającej popowe przeboje po nastolatkę, która dała nam ponadczasowe hymny takie jak Party in the U S A i The Climb, aż do zbuntowanej młodej dorosłej próbującej odkleić się od swojego disneyowskiego wizerunku, liżąc młoty budowlane. Miley była ikoną walki o artystyczną niezależność i czymś w rodzaju autorytetu dla młodych osób, które marzyły o tym, żeby iść pod prąd oczekiwań swojego otoczenia bez względu na konsekwencje. Ostatnie dziesięć lat to seria brzmieniowych i wizerunkowych zwrotów w karierze Miley, od psychodelicznej ery Dead Petz po grzeczne brzmienie country na płycie Younger Now, aż do zwrotu w stronę trapu i bycia ikoną osób L G B T w ramach krótkiej, ale bardzo charakterystycznej ery She Is Coming. Każdy kolejny projekt Miley zapoznawał nas z nową wersją jej osoby, z nowym wcieleniem, które chciała przetestować na szerokiej publiczności, chciała sprawdzić, jak się czuje w tym wydaniu i które elementy danego brzmienia chce zabrać ze sobą w dalszą podróż. Wydany w dwa tysiące dwudziestym roku album Plastic Hearts to najbardziej spójny projekt w całej dotychczasowej karierze Miley i chyba jedyny, który nie stracił absolutnie nic na świeżości mimo upływu czasu. Miley była tutaj taką glamrockową królową i zarówno wizerunkowo, jak i brzmieniowo era Plastic Hearts to jest najbardziej autentyczna wersja Miley, jaką mogliśmy do tej pory obserwować, i mimo upływu czasu ja nadal wracam do tej płyty niesamowicie często i nadal, nadal znajduję na niej nowe smaczki, nowe detale, które sprawiają, że naprawdę kocham tą rockową odsłonę Miley i nie mogę się doczekać, kiedy do nas wróci z podobnym projektem. I tym sposobem dojeżdżamy do grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, kiedy na całym świecie dość niespodziewanie zaczęły pojawiać się billboardy z napisami New Year, New Miley, co zwiastowało nie tylko nową płytę, ale przede wszystkim nowe wcielenie tego naszego muzycznego kameleona, więc ja nie mogłem się doczekać na to, co tym razem Miley dla nas przygotowała. Na początku stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego Miley oficjalnie ogłosiła datę premiery, tytuł, a przede wszystkim pokazała okładkę swojej ósmej płyty i okładka tego albumu do dziś daje mi ciary na całym ciele, bo jest to jeden z najbardziej intrygujących projektów okładek płyt pop, jaki ja widziałem w ostatnich latach. To jest niesamowite, jak dobrze zrobione jest, jak dobrze zrobione jest to zdjęcie. Mamy tutaj przepiękne odcienie niebieskiego, które świetnie oddają klimat bezchmurnego nieba podczas upalnego lata, natomiast Postać Miley i poza, jaką przybrała na tym zdjęciu, to jest punkt wyjścia do godzinnej dyskusji na temat tego, co oznacza ta okładka. W sensie dla mnie to jest po pierwsze metafora siły i takiej niesamowitej determinacji, bo jak inaczej opisać bycie podwieszonym na wyciągniku helikopterowym i trzymanie się go gołymi rękami. To jest, <laughs> to jest psychoza. A po drugie, to jest też kobiecość, to jest też seksualność, bo kiedy spojrzymy na ten strój kąpielowy, na te szpilki, na tą, na tą nogę ugiętą, to jest takie sexy, więc patrząc na to zdjęcie właśnie, mając te cztery słowa w głowie, czyli siła, determinacja, seksualność, kobiecość, byłem przekonany, że ta nowa era Miley to będzie taki mocny, taneczny, klubowy pop, którego można słuchać zarówno nad basenem, kiedy się opalamy, ale także podczas robienia cardio w upalny dzień w pełnym słońcu. Byłem gotowy na taką właśnie popową, taneczną, klubową, letnią wersję Miley. Nie mogłem się doczekać tego właśnie, jak to będzie brzmiało. Ja już miałem mapę muzyczną w głowie przygotowaną tego, na co czekam. Singlem promującym tą erę niekończącego się lata został numer Flowers i ta piosenka okazała się jakimś muzycznym monstrum, którego popularność przerosła samo Miley i jej wytwórnię chyba. Ja do tej pory nie wierzę, jak niesamowicie popularna była ta piosenka. To był muzyczny hegemon, to było jak połączenie streamingowego sukcesu Driver's License i radiowego sukcesu As It Was. Ja, ja nie wierzę, jak bardzo wszechobecna była ta piosenka mniej więcej rok temu o tej porze. To jest niesamowite. I ten wiralowy sukces Flowers sprawił, że oczekiwania wobec tej nowej płyty Miley naprawdę wystrzeliły w kosmos i wszyscy czekali na to, czym będzie ta nowa płyta. Wszyscy mieli jakieś oczekiwania, wszyscy mieli jakieś nadzieje. Kiedy więc w połowie marca dostaliśmy do odsłuchu cały, cały projekt Endless Summer Vacation, zderzenie z jakościową ścianą okazało się brutalne, bo okazało się, że te tygodnie intensywnej kampanii reklamowej mówiącej o tym, że ósma płyta Miley to będzie list miłosny do L A, że konceptualnie to będzie jak spędzenie całego dnia w mieście aniołów, od poranka do późnej nocy. To wszystko to było tak ogromne i niepotrzebne nadużycie. Największym zarzutem, jaki ja mam wobec tej płyty, jest pozbawiona duszy, leniwa i płytka warstwa tekstowa, która w zderzeniu z talentem i z potencjałem Miley naprawdę kłuje w oczy, czy raczej w uszy. <laughs> Bardzo przypomina mi to case albumu Harry's House, gdzie Harry też mówił nam w kampanii promocyjnej, że na nowej płycie pokaże się z nieznanej dotąd strony, a potem się okazało, że większość piosenek to były pozbawione duszy i pozbawione człowieczeństwa wydmuszki. I ten problem płytkiej, bezdusznej warstwy tekstowej na Endless Summer Vacation wybucha nam w twarz tak naprawdę już przy okazji Flowers, bo Z jednej strony Flowers to jest bezapelacyjnie najlepszy, czy jeden z najlepszych popowych momentów zeszłego roku, jeśli chodzi o produkcję. Mamy tutaj genialny bas, genialne bębny, zderzone z taką melodramatyczną sekcją smyczkową w refrenie. Wokal Miley jest świetnie wyeksponowany i ta piosenka po prostu szybko wpada w ucho, jest chwytliwa i tak dalej, i tak dalej. Naprawdę sto procent popu w popie. Niestety, kiedy jednak wsłuchamy się w tekst, czy wczytamy się w tekst, to orientujemy się, że to są tak naprawdę dwie króciutkie zwrotki i powtarzalny refren, który na dłuższą metę jest cholernie i niesamowicie nużący. Drugi na trackliście jest singiel Jaded, który miał ogromny potencjał na bycie ponadczasowym, emocjonalnie angażującym pop-rockowym hymnem. Produkcja tej piosenki jest naprawdę fenomenalna i to był To, mógł być, to mogła być piosenka, w której Miley świetnie opowiada trudne emocje związane z zakończonym niedawno związkiem, z tęsknotą za byłym partnerem, którego nie jest gotowa wypuścić ze swojego życia jeszcze. Ale zamiast tego, właśnie zamiast, zamiast tego świetnego tekstu dostajemy tylko dwie króciutkie zwrotki, które zaledwie szkicują nam narrację tej rozbudowanej opowieści. I w sumie tylko tyle, w sensie na pewno na pochwałę zasługuje brutalnie szczery bridge, który jest w ogóle jednym z najlepszych tekstowych, tekstowo momentów na całym tym albumie, ale to jest za mało, żeby uratować tą piosenkę od bycia po prostu nudną radiową papką, która nawet nie odniosła sukcesu w radiach. Idąc dalej, mamy Rose Colored Lenses i to jest trzecia z rzędu piosenka z fantastyczną produkcją i kompletnie zmarnowanym potencjałem na ciekawy tekst. Ta piosenka trwa prawie cztery minuty i nie dzieje się w niej absolutnie zupełnie nic, bo tekst tej piosenki nie ma treści. W sensie to jest tak koszmarne, a najgorsze jest to, że koncept tej, tego utworu jest świetny. W sensie, wiecie, taki moment, czy taka chęć wspominania dobrych momentów relacji i próba tkwienia w tych dobrych momentach i udawania, że nie widzimy problemów i że nic złego się nie dzieje, takie błaganie siebie samego, żeby udawać, że wszystko jest w porządku, kiedy nic nie jest w porządku. To mogłoby być tak dobre, to na papierze brzmi tak dobrze, ale to lenistwo liryczne Miley naprawdę skutecznie zniechęca do wracania do tej piosenki, bo ona tam, tam jest, tam jest jakieś osiem wersów tekstu, a potem siedemdziesiąt refrenów. Jak, jak można tak popsuć tak dobry pomysł na piosenkę? Kolejny na trackliście jest duet z Brandi Carlile i to jest kolejny koncertowo zmarnowany potencjał na ciekawą piosenkę. To jest niemożliwe, że to się dzieje, a jednak. <laughs> Aranżacyjnie bardzo podoba mi się stylistyka folkowa tej piosenki i podoba mi się też to, jak Brandi asystuje Miley w tym utworze, bo dzięki temu ten wokal Miley naprawdę wybrzmiewa w tej piosence i wokal Miley w ogóle bardzo dobrze sprawdza się w takiej stylistyce country, więc połączenie Miley i Brandi Carlile ma sens. Niestety ten pozbawiony głębi emocjonalnej i treści tekst ciągnie całość w dół i nie da się tej piosenki słuchać, nie da się jej polubić. W sensie To nie jest zły utwór, ale on po prostu wlatuje jednym uchem, wylatuje drugim i dosłownie po dwóch minutach nie pamiętamy, czego my w ogóle słuchaliśmy. Tym bardziej, że ta piosenka nie ma aż takich fajerwerków produkcyjnych jak te trzy poprzednie, więc ani produkcyjnie nie jest to ciekawe, ani tekstowo nie jest to ciekawe. To jest bardzo przezroczyste, bardzo nijakie, a to mógł być fajny moment, to mogła być ciekawa kolaboracja, a, a jest taka właśnie wydmuszka i w sumie nie wiadomo, co z tą piosenką zrobić. I kiedy zacząłem już tracić nadzieję na to, że zrozumiem, po co w ogóle powstała ta płyta, cztery kolejne piosenki to są muzyczne klejnoty i muzyczne skarby, które od pierwszego odsłuchania trafiły na moją listę najlepszych piosenek Miley w całej jej dotychczasowej karierze. To jest, ja nadal nie wierzę, że to się wyda- wydarza na tej płycie, w sensie cztery koszmarne wydmuszki, po czym dostajemy cztery naprawdę ponadczasowe hymny, zarówno tekstowo, jak i aranżacyjnie. Ale po kolei. Zaczynamy od singla You, który jest pierwszą dobrze napisaną piosenką na tej płycie. Mimo że są to nadal tylko dwie zwrotki i refren, to narracyjnie, mimo że całość trwa trzy minuty, ta piosenka jest bardziej narracyjnie rozbudowana niż wszystkie te cztery piosenki, które przed chwilą omówiłem razem wzięte. To jest tak, to jest, to jest Miley. Aranżacyjnie mamy tutaj fifties'owe, takie klawiszowo-bębnowe brzmienie zderzone z soft-rockową perkusją, która dodaje pazura całej aranżacji. Wokal Miley błyszczy tą taką swoją charakterystyczną chropowatością, co dodaje tej piosence autentyczności i dzięki czemu też bez problemu wierzymy w tekst, w którym Miley opowiada o tym, że mimo że na co dzień jest niezależna, to kiedy pozna pewnego siebie faceta, który będzie potrafił dotrzymać jej kroku, to pójdzie za nim w ogień i zrobi nawet największą głupotę, bo z odpowiednią osobą u boku nawet te najgłupsze decyzje mają sens, bo przynajmniej się dobrze bawimy, przynajmniej robimy jakieś, wiecie, making memories czy cokolwiek. Mimo że to jest krótka piosenka i wiecie, może nie jest wyjątkowa, to po prostu słychać, że Miley autentycznie chciała nam coś opowiedzieć i nie myślała o tym, czy to będzie grane w radiu, czy to ma konkretną strukturę, po prostu chciała się wyśpiewać, wygadać i to naprawdę słychać i to świetnie wyszło. Drugą połowę tracklisty otwiera singiel Handstand i to jest bez cienia wątpliwości najlepsza piosenka na całej płycie. Mimo że to może być dla części z Was kontrowersyjna opinia, bo wiem, że są osoby, które uważają tę piosenkę za jakiś taki chaotyczny bajzel, ale właśnie dla mnie największą siłą tej piosenki jest to świetne, niespodziewane przełamanie dynamiki, zarówno jeżeli chodzi o aranżację, jak i, jak i o warstwę tekstową. W sensie Miley nie trzyma się tutaj żadnego szablonu, żadnej struktury, po prostu wyrzuca z siebie to, co jej siedzi na wątrobie <laughs> i wiecie, bez żadnego takiego próba wciskania tego w jakąś strukturę, po prostu wyrzuca z siebie kolejne refleksje, opowiada, co jej siedzi w głowie i tak dalej. Tego się świetnie słucha, to jest autentyczne, to jest inne, to jest po prostu bardzo dobra piosenka. Idąc dalej, mamy singiel River i to jest bez dwóch zdań najlepsza popowa produkcja dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. W sensie, pokażcie mi jedną piosenkę pop wydaną w zeszłym roku, która ma tak genialną, pulsującą, wbijającą nas w fotel produkcję opartą na syntezatorach, osadzoną na fundamencie brzmienia disco, która od pierwszej sekundy wwierca nam się w mózg i wrzuca nas w środek imprezy nad basenem w upalny dzień w środku sierpnia. Naprawdę to jest fenomenalne. Jest to wyśmienity i soczysty kawał dobrego popu, który wielu osobom kojarzy się z klubowymi akcentami płyty Dawn F M, Abla, ale mnie ta piosenka bardziej daje vibe jednej z najważniejszych biblii dance popu wszechczasów, czyli Confessions on a Dance Floor Madony. Jest to taneczny i prowokacyjny w tekście hymn, który nawet w najbardziej nieśmiałych osobach wyzwoli demony dzikiego tańca. I rozgrzani do czerwoności po przesłuchaniu River wpadamy w ramiona singla Violet Chemistry, który świetnie domyka narrację poprzedniej piosenki. W sensie River to był początek imprezy, nasze pierwsze godziny na parkiecie, tymczasem Violet Chemistry to jest moment, w którym już wytańczyliśmy i wykorzystaliśmy wszystkie opary energii zgromadzone w naszym organizmie. Jesteśmy zmęczeni, jesteśmy przepoceni, ale bawimy się świetnie dzięki tej jednej osobie, którą być może dopiero poznaliśmy dosłownie tego wieczora, ale teraz chcemy, żeby ta noc czy to tytułowe lato trwało naprawdę bez końca. Jest to najdłuższa piosenka na trackliście i każda jej sekunda została zagospodarowana naprawdę w stu procentach. Po raz kolejny gromkie brawa tutaj do mikrofonu należą się producentom. Osoby odpowiedzialne za produkcję tej piosenki powinny dostać naprawdę jakiś talon na balon. Świetny, funkowy, imprezowy charakter, świetna sekcja dęta w refrenie, w sensie świetnie wykorzystana. Wokal Miley ma taką pewność siebie w tym numerze, że ona momentalnie przechodzi też na nas, bawimy się świetnie i nawet nie wiemy, kiedy, kiedy te cztery minuty dobiegają końca. To jest tak fenomenalny moment, to jest taki wulkan energii, to jest tak, taka Taka strzykawka letniej energii, której my potrzebujemy właśnie, nie wiem, w środku zimy. To jest naprawdę fenomenal, to jest top trzy tego albumu, to jest top dziesięć piosenek Miley. To, to ratuje tę płytę od bycia naprawdę katastrofą. I a propos katastrofy, po tym bardzo dobrym, świetnie napisanym i genialnie wyprodukowanym kwadransie muzyki musimy wejść na ostatnią prostą Endless Summer Vacation, która jest najgorszym, najbardziej chaotycznym i niezrozumiałym zestawem piosenek, jaki ja miałem, jaki ja miałem nieprzyjemność przesłuchać w ostatnich latach. I to, jak te piosenki brutalnie demolują tą świetną, taneczną energię, którą udało się właśnie zbudować, to jest naprawdę przestępstwo. Zaczynamy od Muddy Feet, czyli duetu z Sią i po pierwsze, jeżeli jedyne co Sia miała wnieść do tej piosenki to chórki w outro, to już lepiej jakby jej wcale nie było.
Ech. To jest naprawdę kolejny niedopracowany, nieprzemyślany pomysł na tekst, na, w ogóle na, na tę piosenkę na, na tym albumie, bo gdyby ta piosenka miała lepszy tekst i gdyby była wrzucona w innym momencie tracklisty, to może miałaby sens, ale tu, gdzie ona teraz jest, czyli po tym kwadransie tanecznego szaleństwa, to po prostu to, to brutalnie demoluje już i tak szczątkową narrację tego albumu. I mimo że lubię pomysł na produkcję, w sensie połączenia trapu z rockiem, wypada świetnie w kontekście wokalu Miley, który naprawdę zjawiskowo brzmi w takiej formule. Ale ta piosenka nawet produkcyjnie brzmi jak wersja demo, czy jak niedokończona produkcja, którą ktoś po prostu uznał, że wrzuci na, na tą płytę na zasadzie może nikt się nie zorientuje. To jest niedopracowane, niedokończone, nieprzemyślane, po prostu nie. Idąc dalej mamy Wildcard, czyli kolejną jednowymiarową, nie wnoszącą absolutnie nic do i tak nieistniejącej narracji tej płyty piosenkę. <laughs> I mimo że ta produkcja, która jest taka bardzo syntezatorowo, elektroniczno-perkusyjna, ona próbuje nas za wszelką cenę odciągnąć od skupienia się na tym nudnym i idiotycznym tekście, to paradoksalnie im bardziej wsłuchujemy się w tą produkcję, tym bardziej irytuje nas ona tym swoim dziwnym, takim marszowym tempem. To jest takie niepotrzebne i ta piosenka to jest naprawdę piekło na ziemi. Singiel Island to już chyba dziesiąta z rzędu brzmieniowa wolta na tym albumie, o którą nikt nie prosił. To jest połączenie sixtiesowego soulu z tropikalnymi brzmieniami, które brzmią jak ścieżka dźwiękowa z jakiegoś niskobudżetowego filmu o wakacjach na Karaibach. To są cztery minuty muzyki, która wpada jednym uchem, wylatuje drugim, nie budzi żadnych emocji i naprawdę pora umierać. <laughs> I a propos, umie- a, a propos umierania. Znajdźcie, znajdźcie gram sensu. Poszukajmy razem grama sensu w tym, dlaczego i jakim prawem płyta, która nazywa się Niekończące się letnie wakacje, kończy się piosenką, która brzmi jakby... Jakby ktoś spuszczał trumnę do grobu. Co to kurwa jest za pojebany bajzel? Mówię tutaj oczywiście o singlu Wonder Woman i odstawiając na chwilę kontekst płyty, na której znalazła się ta piosenka, który jest koszmarny, muszę pochwalić minimalistyczną fortepianową produkcję i przepiękny wokal Miley i ta piosenka jest, z tego co rozumiem, dedykowana jej babci, która zmarła, zmarła kilka lat temu i pod tym względem jest to naprawdę świetna i piękna ballada, ale dlaczego znalazła się na tym albumie? W sensie to jest wisienka na torcie tego narracyjnego koszmaru, jaki musieliśmy znosić przez ostatnie czterdzieści minut. To się nie trzyma kupy, <laughs> to jest po prostu niesamowite. I na sam samiutki koniec zostawiłem sobie piosenkę Used to Be Young, ponieważ ta piosenka nie była nawet częścią oryginalnej tracklisty tego albumu.
Została do niego dodana jakoś w połowie sierpnia, czy Bóg wie kiedy. To jest dobra ballada, to jest fajna, dobrze zaśpiewana, ciekawie wyprodukowana piosenka, ale ona po prostu nie ma sensu w kontekście płyty, na jakiej się znalazła, i ona dodatkowo buldożeruje, demoluje już naprawdę kruchutką próbę zbudowania jakiejkolwiek spójności i narracji, narracji tej płyty. To jest po prostu, to jest to już wisienka wisienki na torcie tego syfu. I przechodząc już do podsumowania tej recenzji, gdybym miał opisać ósmy album Miley dwoma słowami, to powiedziałbym zmarnowany potencjał. Endless Summer Vacation to jest świetny tytuł płyty. Okładka tego albumu jest niesamowita. Większość piosenek ma genialną produkcję. Wokal Miley jest fenomenalny i naprawdę przyciąga nas do siebie w większości piosenek. Niestety ja mogę wymieniać jeszcze pięć innych elementów tej płyty, które miały potencjał, ale niestety to wszystko nie ma sensu i to wszystko przegrywa z płytką pozbawioną treści warstwą tekstową, pozbawioną, ta płyta nie ma narracji, ta płyta nie ma sensu, ta płyta nie ma nic, co by kazało do niej wracać, w sensie jest, są dwie, trzy piosenki, do, do których ja uwielbiam wracać, ale ta płyta po prostu powstała po nic. Tyle, aż tyle, tylko tyle, ta płyta po prostu powstała po nic. Miley i jej team chyba za bardzo skupili się na stworzeniu takich bezpiecznych piosenek, które można dodać do każdej playlisty na Spotify, które będą chciały grać radia, tylko że dostosowywanie się do szerokiej publiczności sprawiło, że te piosenki, większość z nich straciła autentyczność i straciła pazur, jaki miała era Plastic Hearts. I być może Plastic Hearts to nie był mainstreamowy sukces, być może nie było tam przeboju na miarę Flowers, ale era Plastic Hearts zestarzała się jak dobre francuskie wino. Tymczasem era Endless Summer Vacation, zaledwie rok po premierze, zestarzała się jak otwarty karton mleka zostawiony w samochodzie podczas fali upałów. To jest nieświeże, to jest obrzydliwe. Poza tymi trzema piosenkami czy czterema piosenkami w środku tracklisty, które są świetnie zrobione, napisane i wyprodukowane, cała reszta to jest jakiś chaotyczny zestaw niedokończonych, źle napisanych pomysłów, które po prostu nie mają prawa bytu na ósmej płycie Miley Cyrus. To jest niebywałe, w sensie te pierwsze cztery i pięć ostatnich piosenek to jest, to są betonowe buty, które ciągną talent Miley w dół i ja nie wierzę, że ona z czymś takim do nas wróciła. To jest niesamowite, że ona podjęła racjonalną, świadomą decyzję, że to jest to, co ona chce nam pokazać w tym roku, czy w zeszłym roku. Ja nie. I to już chyba wszystko, co ja mam do powiedzenia na temat ósmej płyty Miley Cyrus. Dajcie znać, co wy myślicie o tym projekcie. Dajcie znać, czy zgadzamy się w moich opiniach, czy różnimy się, w których momentach się różnimy. Może dla was Endless Summer Vacation to jest świetny popowy projekt. Dajcie znać, naprawdę, tak jak zawsze, nie ma złych opinii, jeżeli są wyrażone w sposób kulturalny.
Każdy hot take i każda opinia na temat piosenek z tej płyty może dać mi jakąś nową perspektywę patrzenia na ten album. Może ja czegoś nie widzę, może nie znam jakiegoś backgroundu, który muszę znać, żeby polubić te piosenki, których nie lubię, czyli większość z nich. <laughs> Dajcie znać, naprawdę wiem, że Miley Cyrus ma duże grono odbiorców i, i dużo fanów i ja też jestem jej fanem, naprawdę ja jej kibicuję od lat i ja uwielbiałem patrzeć na te nowe wcielenia, które dostawaliśmy. To zeszłoroczne wcielenie po prostu jej nie wyszło i, i jest mi mega szkoda, jestem zawiedziony, jestem zażenowany. I a propos nagród Grammy, które przed nami, mam nadzieję, że ta płyta nie, nie ma nawet cienia szans na wygranie w ramach zarówno albumu roku, albumu roku, jak i Best Pop Vocal Album, bo to jest niedorzeczne, że ta płyta jest w ogóle nominowana w tych kategoriach. To nie jest nawet blisko stania słowa best. Absolutnie nie. Także dajcie znać, co wy myślicie. Wszystkie komentarze są mile widziane. Ja tymczasem dziękuję za waszą uwagę dzisiaj. Jeżeli ta recenzja wam się podobała, to pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym filmikiem, żeby pomóc mi w walce z YouTube'owym algorytmem. Jeżeli jesteście tu nowi i chcecie słuchać więcej moich monologów, to zapraszam do subskrypcji kanału, żeby być na bieżąco z kolejnymi recenzjami i nie tylko. I to chyba tyle. Widzimy się w kolejnym filmiku. Udanego spędzania czy udanego cieszenia się latem w środku zimy, czy cokolwiek. Do zobaczenia i narka. <laughs>